Belchim Crop Protection. Kieruj się na najlepsze środki ochrony roślin.
Witajcie! To kolejny sezon, kiedy mieliśmy spory problem w zwalczaniu mszyc, skrzypionek, chowaczy, pryszczarków oraz gąsienic bielinka kapustnika w takich uprawach jak pszenica, pszenżyto, rzepak ozimy czy kapusta głowiasta. Sumicidin. Sumicidin zero pięćdziesiąt E C. Jest to preparat przeznaczony do zwalczania szkodników ssących i gryzących w uprawie, w uprawach rolniczych i warzywniczych. Esfenwalerat jest to substancja pochodząca z grupy perytroidów. Na szkodniki działa w sposób kontaktowy oraz żołądkowy. W uprawie pszenicy preparat zarejestrowany jest do zwalczania mszycy oraz skrzypionki. W uprawie rzepaku ozimego Sumicidin zarejestrowany jest w zwalczaniu, do zwalczania chowacza, pryszczarka oraz słodyszka, a w uprawie kapusty głowiastej do zwalczania gąsienicy, piętnówki kapustnicy oraz bielinka kapustnika. Od paru lat jesienią mamy coraz większe problemy z dużą presją mszyc. Jak wiemy, mszyce przenoszą choroby wirusowe, w tym żółtą karłowatość jęczmienia w pszenicy. Mszyca, żerując, wysysa sok z liści pszenicy, jednocześnie wstrzykując ślinę i w ten sposób przenosi choroby wirusowe z plantacji na plantację. W badaniach wykazano, że esfenwalerat spośród innych podobnych substancji najlepiej chroni uprawy przed dużą presją mszyc, a jednocześnie ogranicza występowanie chorób wirusowych. Sumicidin jest produktem z drugiej grupy perytroidów. Istnieje wiele badań udowadniających odporność słodyszka na część substancji aktywnych z tej grupy. Spośród całej grupy perytroidów najmniej uodpornień stwierdzono na substancję esfenwalerat. Tą właśnie substancję zawiera preparat Sumicidin. Jak cała grupa, tak i ten produkt musi być stosowany w temperaturze poniżej dwudziestu stopni Celsjusza. Dawkowanie Sumicidinu to zero przecinek dwadzieścia pięć litra na hektar w pszenicy i pszenżycie, również w rzepaku zero przecinek dwadzieścia pięć litra na hektar, a w kapuście głowiastej zero przecinek dwie dziesiąte litra na hektar.